Siemano wszystkim, z tej strony KamilBogus jedenaście, a to jest kolejny let's play. Zagrajmy w, znaczy nie wiem czy takie zagrajmy w, taki, taki let's play Spooky's House of Jumpscares.
Hello, I am Spooky,
Aha, no i co z tego, że gra chodzi wolniej?
and this is my home. Can you, humble player, make it through a thousand rooms? Can you find what lies at the end?
Tak.
Or is there anything else?
Tak, tak, tak. Znajdę co tam tkwi na końcu, takie duperele pierdzieliło tak naprawdę. Ale lecimy przez tysiąc pokoi tego domu całego. Lecimy. Tak, tylko to będę mówił w całym let's playu. Lecimy. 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 Ale nie, to tak bez jaj. To jest kolejny let's play już. Będziemy jechać co po pięćdziesiąt pokoi. Każdy odcinek. Ja bym tak razie dwadzieścia odcinków? No nie do, dobra. Zobaczę ile będzie. Próbuję po sto robić. Tak, żeby tak jak z Raymanem dziesięć odcinków było. Olu, już się boję. Ta gra faktycznie jest spooky. Co to są za dźwięki? Ja się boję. No dawno nie grałem w horrory. Oczywiście horrory inne niż Five Nights at Freddy's. A jest dobra, lecimy. Spooky's House of Jumpscares, Jumpscares grałem tak naprawdę tylko raz. No, znaczy dobra, dwa razy. Jezus, ten ambient, o oh, fuck. Tak jakby mi coś goniło, to bym miał przesrane. Dobra. Proszę, pięćdziesiąty pokój, już chcę zapisać grę. Jezus Maria, się posrałem! <laughs> Oluju. Mocne słuchawki. What? Y? Jezus Maria! Ho, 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 mocne. O tak, dawno już nie grałem. Szybko, jeszcze dwadzieścia pokoi, chcę po prostu, po prostu przetrwać, nie? Coraz więcej creepy stuffu. Dobra, sobie ściszę trochę tą grę, bo to jest masakra, nawet widzicie, jakie to jest głośne. Idzie po moje dupszko. Proszę. Dobra, to będzie jumpscare. Wiedziałem. Tam ma notatkę.
Na początku to miejsce wyglądało słodko. Byłem tutaj już przez kilka dni, ale czuję się trochę parcz, nie wiem co znaczy parcz. I czuję się trochę jakbym przez coś obserwowany. To nie jest wcale romantyczne. Kurde, nie laguj. Po co ja to nagrywam, co? Chcecie się śmiać, jak ja będę tutaj umierał ze strachu, nie? Jezus Maria! Cio, cio, nie przestawaj biec. Oj, kurde, lag, coś mi zaraz wyskoczy na pysk. Będę krzyczał. Okej, zapauzowałem. Okej, lecimy. Przestań lagować, skurczysynie. Szybko, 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 szybko. Szybko, ostatni pokój. O. Zapisać grę mogę. To. Game saved. O. Hang in there, trzymaj się, tak? Wiem, że coś za mną chodzi, ale czuję, jak przechodzę ciągle przez te same pokoje, ciągle i ciągle. Na szczęście zostawiam notki jako wskazówki, żeby potem mógł wrócić. Mm, em, wskazówki, które potem udowodnią, że robię jakiś progres. Yy, dochodzą do jakiegoś, do jakiejś destynacji. Po prostu się, po prostu się boję, boję, mam nadzieję, że nie skończy mi się tusz. Jestem, jestem bardzo spragniony, ha? Jesus. I co? To był taki jeden strzał, zobaczymy, czy będę to dalej nagrywał. Mam już grę zapasową, w razie co Mafia The City of Lost Heaven to będzie taki odcinek rzucony między odcinkami, nie? Takie... O tak nagrać, żeby było po prostu coś na kanale, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, na razie i cześć do następnych odcinków. Nara! Czy wy sobie robicie? Czy wy sobie...